Taki sprawdzian, tak, czy no samouczek, tak, jak po prostu się poruszać w grze. No tutaj co jakiś czas nam będą to przerywać i pokazywać jakieś pierdoły, wiadomo.
Na pewno ci się spodoba. Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań.
No fajne też jest to, że jak chcemy gdzieś wskoczyć, to po prostu trzeba spojrzeć w to miejsce i dopiero wtedy wykonać jakąś akcję, tak? Jeśli tego nie zrobimy, no to po prostu on skacze w innym kierunku. To jest, myślę, całkiem dobre, tak? Bo dodaje trochę więcej realizmu do samej rozgrywki.
Witaj na fitnessie. Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
Odbiło ci, zabije się!
Nie bądź cykor.
Nie no, jaja sobie robisz?
No to patrz. A! A, moja noga!
Rahim! Nie ruszaj się! Sprowadzę pomoc!
Haha! Jaja sobie z ciebie robię!
Ty głupi gnoju!
Co? Nie znasz się na żartach? No chodź! Skacz tu na dół!
Chryste, panie!
Mam nadzieję, że nie doczekam czasów, kiedy pojawi się jakaś apokalipsa zombie, nadejdzie apokalipsa zombie i będę musiała zrobić to samo co ten facet, bo <laughs> obawiam się, że ja bym tego upadku nie przeżyła.
Orzesz w mordę! Jasny gwint!
Niezła jazda, co nie? Ale weź się jeszcze nie podniecaj. Będzie lepiej. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać otoczenie. Większość zombiaków słabo się wspina, więc im teren trudniejszy, tym lepiej dla ciebie. Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz.
Okej. Co chwila, dajcie mi moment, ja na moment włączę grę, muszę włączyć to gardło, bo mnie wkurza, że co chwilę mi się coś pojawia, ale za moment do was wracam. Okej, jestem ponownie. Lecimy.
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia. Zombiakom będzie ciężko cię gonić.
Wow.
Tutaj to ja nie możemy wejść. Tam będzie lina.
Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz jak się zatrzymasz, to raczej umierasz. Nieźle. Jak na nuba.
Co ty nie powiesz?
Dobra, właź na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki. To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz 10 minut.
I tu jest spoko motyw właśnie, żeby przeskoczyć tam. Musimy się jakby powiedzmy rozbujać, tak? No i spojrzeć w tamtą stronę, gdzie chcemy skoczyć. No i tutaj analogicznie.
Dobrze. Okej, czas na prawdziwy test. Wracaj na dźwig. Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
Hopsa, hopsa, hopsa.
Okej, wystarczy. Masz naprawdę wielki talent, gościu. Naprawdę. Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
No, to jesteś cholernym savantem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Gdzie miałem iść? No i też jeśli chodzi o sterowanie klawiatura, mysz, tak, to nie ma najmniejszego problemu.
Co się ze mną dzieje?
Crane, mów do mnie, co się dzieje?
Coś poszło nie tak! Rahim, co się przed chwilą stało?
O kur... Na pewno miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
Okej, wracamy do siebie.
Hello.
Rahim, co to kurwa było? Czy ja się zmieniam?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę anty... Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem. On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy.
Jak widzicie, tutaj rozgrywka idzie dosyć szybko, bo zaraz będziemy mieli okazję po raz pierwszy wyjść na zewnątrz i zobaczyć, jak wygląda świat z zombiaczkami.
Patrz, gdzie leziesz.
Ojej, ojej, jaki wrażliwy. A ja oczywiście znowuż zeszło mnie tam, gdzie miałam.
Hej, hej, spokojnie.
No nie, muszę tu iść. O Jezu, gdzie był ten sklep? Nie, chyba do windy musiałam wpierw iść. A może nie. Nie, tak, do windy. Winda takie zajebista jak u mnie w bloku. <laughs> Bardzo nowoczesna.
Dobra, w końcu dali mi jakieś normalne zadanie. Jak dotąd nikt nie podejrzewa, że nie jestem tym, za kogo się podaję. Dobra nasza. A jak doktor Zir pomoże mi pozbyć się objawów infekcji, będzie jeszcze lepiej.
Okej, lecimy teraz do kwatermistrza.
O, ty jesteś nowym zwiadowcą. Rahim mówił mi o tobie.
To ja, nazywam się Crane.
Nauczę się twojego imienia dopiero wtedy, jak przeżyjesz kilka dni. Póki co, to dla ciebie. A właśnie. Mówi się, że jesteś kolejnym zdechlakiem w kolejce po żarcie i antyzynę. Znaczy to tyle, że ludzie tu nie bardzo cię lubią. Nie ma co ich winić. Łatwo popaść w paranoję, jak siedzi się w zamknięciu. A do tego ktoś zagłusza wszelką komunikację na zewnątrz, także nie ma nawet jak poprosić o pomoc. Całe miasto ludzi, którzy mogą liczyć tylko na siebie. Powiem ci coś, przynieś mi albo Spike'owi rzeczy ze zrzutów, a zaraz zobaczysz, jak ludzie zmienią śpiewkę. Łatwo odmienić ich serca.
Dzięki.
Zapamiętam to. Coś jeszcze? Śpieszy mi się.
Jak chcesz być jeszcze bardziej popularny, możesz pomagać ludziskom. Kilka przysług tu i tam, a może cię polubią. Może nawet znajdziesz kobietę, z którą się wygrzejesz w nocy. <laughs>
Haha, haha, haha. Okej, no i teraz możemy sobie wziąć to wszystko. Ustawiamy tutaj sobie broń. Aha, jeszcze tą nogę od stołu wezmę. Sobie ją ustawmy jako broń domyślną. No i wychodzimy na zewnątrz.
Wychodzisz na zewnątrz, co?
A jak widać.
Okej, nowy, tylko uważaj na siebie. Straciliśmy już zbyt wielu.
Dobra, Nubie. Doktor Zir już czeka w ciężarówce na boisku. Jak wyjdziesz z wieży, skręć w lewo i kieruj się na południe. Nie da się przeoczyć.
Nazywam się Crane.
Dobra, dobra, Crane. Zagęszczaj ruchy. Nie ma czasu na podziwianie widoczków. I staraj się być raczej cicho. Hałas przyciąga tych skurwieli.
No właśnie, trzeba uważać, jak się skacze, bo czasami mały błąd, a możemy się znaleźć naprawdę w kiepskiej sytuacji. Tamte zombiaki, one nie poruszają się zbyt szybko. W sumie jak widzicie, to sobie tak raczej stoją. Tam raczej nie wskoczymy. No, wskoczysz. No, do góry. O, jakaś pani zombiak. Siema. Mogłabyś umrzeć, suko. Chodź. No chodź, no. <laughs> Jak mi przykro. Mogę przeszukiwać zwłoki, ale nie jestem pewna, czy chcę iść tam na dół do niej. A, nie chcę mi się do niej schodzić. Co ona tam może mieć? Parę dolarów.
Dobra, bo trochę zboczyliśmy z trasy, którą chciałam obrać. Jak widzicie, to też nie jest tak, że te zombie nie chodzą po dachach, bo tych na dachach jest całkiem sporo. Więc też czasami trzeba uważać. O, gdzie się skacze. To <laughs> było głupie, ale przeżyliśmy. Tylko zombie zaczęły się już wkurwiać. Ahem. No cóż. Każdego szkoda. Okej, i teraz będziemy próbowali otworzyć zamek. Otwieranie zamków jest na podobnej zasadzie jak w Falloutie, tak, czy w Skyrimie. Tylko trzeba uważać, jak to się robi. O. Tadam! Pierwszy zamek otwarty. I mamy rurę wodociągową. I papierosy. Dobra. Może zmieńmy na tą rurę wodociągową. W sumie nie wiem, która broń ma większy damage. Obawiam się, że jak skoczę tam, to to może się zapaść, bo niektóre dachy się zapadają, co w sumie jest dosyć istotną informacją. I radziłabym to sobie zapamiętać. Bo ostatnio chciałam chyba odpalić jakąś petardę czy coś takiego i nie byłam pewna, jaki przycisk mam wybrać. Om nom nom nom. I niestety kopnęłam w dach. Znaczy kopnęłam i dach mi się rozwalił mi pod